Cześć kochani, dzisiaj skupimy się na kolorowaniu markerami. Pokażę Wam, jak używać blendera, w jakim tempie powinno się kolorować, kiedy zmieniać markery, w jakim odstępie czasu powinno się nakładać kolejną warstwę, ile warstw koloru powinno się nałożyć i w jaki sposób można miksować różne narzędzia. Zanim jednak o technicznych sprawach, to najpierw powiem o inspiracji, że do wykonania tego rysunku zainspirował mnie film Dziewczyna z portretu, a angielski tytuł to jest Danish Girl. I wow, naprawdę film jest świetny, gra aktorska głównego bohatera jest niesamowita, naprawdę serdecznie polecam wszystkim obejrzenie tego filmu. Ja przez kolejne chyba, nie wiem, 3 albo 4 dni cały czas myślałam o tym i wszystkie rysunki, które tworzyłam, to były właśnie mocno zainspirowane tym filmem. Daje mega wielkiego kopa dla kreatywności. Polecam wszystkim, którzy mają jakąś blokadę artystyczną. Zdecydowanie wart film obejrzenia. Wart obejrzenia film. Dzisiejszy odcinek będzie trwał troszeczkę dłużej, właśnie dlatego, że chcę Wam pokazać prawdziwe tempo kolorowania. Używam markera Blush. Nie bójcie się nałożyć troszeczkę więcej tego markera. Można najeżdżać na to, co już pokolorowaliście, bo chodzi o to, że ten marker się zleje z tym, co już jest pod spodem. I ważne jest też, żeby kolorować niewielkie obszary, ponieważ jak już marker troszeczkę przyschnie, to już wtedy widać, że są różnice w warstwach, które nakładamy. Więc trzeba po prostu, myślę, że z doświadczenia wywnioskować, kiedy jest ten dobry moment, żeby nałożyć drugą warstwę. Na pewno nie możecie czekać, nie wiem, 10 minut, 5 minut, nie możecie wyjść sobie zrobić herbatę w trakcie, jak kolorujecie, bo jak wrócicie i nałożycie kolejną warstwę, to już po prostu będzie się odznaczała ta nowa warstwa. Po prostu spróbujcie sobie pokolorować pasek, odczekać dosłownie chwilę i takim bardzo płynnym ruchem ten pasek z jednej strony poprawić drugą warstwą i zobaczycie, że po jakimś czasie te warstwy się ze sobą zleją, ale będzie widać troszeczkę różnicę, że ta jedna część jest ciemniejsza, a druga jest jaśniejsza. I to jest, myślę, bardzo dobre ćwiczenie, żeby sprawdzić, jak działają markery. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby nowa warstwa oznaczała się od poprzedniej, to róbcie ją bardzo powoli. Jeżeli chcecie, żeby się zlała z poprzednią, to starajcie się robić takie szybkie ruchy, że jak odrywacie marker od kartki, to żeby stopniowo był coraz mniejszy nacisk na tą kartkę. Wtedy jest większa szansa, że ten kolor się zleje. Ok, jeśli zależy Wam na silniejszej różnicy w kolorach, no to po prostu trzeba ten kolor zmienić na jakiś ciemniejszy. Ja tutaj kolorowałam blush, a potem, żeby troszeczkę ta skóra była ciemniejsza w niektórych miejscach, używałam Dusky Pink. Tu też niestety musicie sami ocenić, jakie Wam podobają się różnice w kolorach. Czy chcecie miksować dwa podobne kolory, czy zostać przy jednym i po prostu nim bawić się ciemnością, jasnością koloru, to wszystko zależy zupełnie od Was. Jedna bardzo ważna rada, że jak nakładacie marker, to musicie się przygotować, że to jest bardzo żmudna praca, czasochłonna, często trzeba wiele warstw nakładać i też pamiętać, że po nałożeniu marker jak wysycha, to traci na sile ten kolor. Zawsze trochę blednie i jak na początku pokolorujecie na przykład skórę i ona jest strasznie ciemna, to potem okazuje się, że jednak taka ciemna nie wychodzi. I te różnice też, jak nakładacie cienie, różnice między tym podstawowym kolorem a ciemniejszym też powoli będą blednąć. Jeśli mam powiedzieć, ile warstw koloru nałożyłam na policzek, żeby był ciemniejszy, to myślę, że może nawet 6 albo 5. Nie wiem, na pewno to miejsce pod ręką, które jest, szczególnie mi zależało, żeby było zaciemnione. Jejku, chyba z 8 warstw koloru tam nałożyłam, żeby była odpowiednia ciemność i po prostu musiałam czekać, aż przeschnie i dopiero potem nakładałam, żeby była bardziej wyrazista ta różnica w kolorze, a i tak po prostu tak bledł ten kolor, że musiałam kolejną warstwę jeszcze nakładać, żeby trochę przyciemnić. Ale pamiętajcie, że te jaśniejsze miejsca na skórze, jakbym porównała do swojej twarzy, to tutaj te miejsca kolorowane były tylko raz. To musi być najsłabszy kolor, a dopiero tam, gdzie się pojawiają cienie, to można nakładać drugą, trzecią warstwę, w zależności od tego, jak chcecie, żeby te cienie były intensywne. Nie bójcie się eksperymentować. Po to rysujecie, kolorujecie, żeby eksperymentować. A jeżeli boicie się eksperymentować już na gotowym rysunku, to proponuję Wam po prostu na kartce obok przetestować dany kolor i kilka warstw, jak po prostu to wygląda. Bardzo często, jeżeli chcę zrobić jakieś subtelne przyciemnienie na rysunku, to używam kredek. Po prostu przyciskam mocniej kredką, żeby tam było trochę ciemniejsze. I tak zrobiłam tutaj nad oczami, użyłam kredki. Tak samo na ustach też kredki i tam w kwiatach z tyłu.
Pierwszy sposób, w jaki korzystam z blendera, to mam kredki akwarelowe, które przy zetknięciu z wodą troszeczkę się rozmazują, trochę działają jak farby. I koloruję rysunek kredkami, a potem tym blenderem jadę po kredkach, dzięki czemu one się rozmazują, nie ma za dużo wody, bo jak robiłam to pędzelkiem, to niestety z nadmiaru wody marszczyła się kartka, a tutaj blender robi tak, że jest wszystko pod kontrolą. Drugi sposób, jak chcemy uzyskać efekt gradientu, bierzemy marker w kolorze blender, można tak to nazwać, i przystawiamy do jego końcówki inny marker, żeby tusz z niego spłynął trochę na nasz kochany markeruś blendereruś i zaczynamy kolorować na kartce. Wtedy okazuje się, że ten kolor stopniowo spłukuje się i mamy gradient. Ot, wszystko. Kurczę, miałam tak dużo gadać, a już w sumie nie wiem za bardzo, co mam więcej powiedzieć. Ej, jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je, bo już nie wiem. Pewnie mi się potem przypomni, jak już będę montować, no nie? Okej, teraz rysunki, o które prosiłam w poprzednim odcinku. Prosiłam o dłonie i dostałam ich całkiem sporo. Postarałam się jak najwięcej umieścić w filmie. Dziękuję za przesłane prace. Tym razem poproszę, żebyście narysowali dla mnie jakiś rysunek zainspirowany filmem. Jeżeli będzie to ten film, o którym dzisiaj mówiłam, to super, naprawdę ekstra. A jeżeli jakiś inny, to śmiało. Rysunki wysyłajcie na olsikowa@gmail.com. Zapraszam na mojego Instagrama, bo tam wstawiam codziennie nowy rysunek w ramach wyzwania Draw All Year. I może jeszcze będziecie chcieli zobaczyć sobie mój kanał z vlogami, bo ostatnio trochę więcej filmów tam się pojawia. Pokazuję moje życie w taki dość wesoły sposób, bo jestem wesołą osobą, nie wiem, czy wiecie. No, dziękuję za uwagę i kocham Was bardzo. Zostańcie ze mną już zawsze. Pa, pa, pa!